Hejka moi drodzy. Możliwe, że zastanawiacie się, kim jestem, a może się nie zastanawiacie, kim jestem, dlaczego tutaj nie ma Dominika, a tak na poważnie mam na imię Patrycja i znajdujemy się w Krakowie, znajdujemy się obok Galerii Kazimierz. I po co tutaj właściwie jesteśmy? No to na to pytanie sobie za chwileczkę odpowiemy. Ogólnie rzecz biorąc, kanał Będę Jechał Szybko traktuje o starszej niż nowszej motoryzacji, jak już zdążyliście zauważyć. Traktuje o takich pojazdach jak M Z, C Z, Simson, Jawa. I uwierzcie mi, że jak na moją wiedzę motoryzacyjną, to i tak powiedziałam bardzo dużo o tych jednośladach. Istnieje również druga strona medalu, bo Dominik nie tylko fascynuje się tą starszą motoryzacją, ale jest również ogromnym miłośnikiem tej nowszej. I tak jak x lat temu sprzedał swój nowy motocykl, tutaj gdzieś tam zdjęcia tego, który sobie gdzieś tam zakupił, dokładnie rok temu w sierpniu go sprzedał. Wiemy, że fajnie czasami mieć w zanadrzu ten nowszy motocykl, żeby bez strachu, że się gdzieś tam zepsuje po drodze, dojechać sobie z punktu A do punktu B. Tak więc wpadłam na taki pomysł, że no fajnie by było zrobić mu taką niespodziankę. Teoretycznie nie ma urodzin, teraz nie ma świąt Bożego Narodzenia, nie mamy nawet jakiejś tak rocznicy, ale dlaczego nie sprezentować mu akurat czegoś fajnego? A co dokładnie, to za chwileczkę się przekonamy. Mam nadzieję, że prezent mu się spodoba, że Wam się spodoba. Możecie w ogóle napisać, co myślicie o tym, że kobieta czasami prezentuje jakieś rzeczy swojemu chłopakowi. No, że nie tylko mężczyzna musi coś ofiarować, powiedzmy, ale też w drugą stronę to może też działać. Tak więc myślę, że to może być fajny prezent dla niego i że się z tego prezentu ucieszy. A co dokładnie mu sprezentujemy, no to za chwileczkę się dowiecie, słuchajcie. Zapraszam. Dzień dobry, panie, panie Pawle, czy motocykl już jest gotowy do odebrania?
A dzień dobry. Tak, oczywiście. Bardzo proszę, oto kluczyki.
Dobra, to jest, to jest to, to jest to, okej. Okay. No dobra, no to... To co? To jak się nią, jak się ją odpala? Czy Dominik w ogóle będzie wiedział, co z nią zrobić? Czy pan może pokazać?
Żeby ją odpalić, przekręcamy kluczyk dwa razy. Przesuwamy tutaj przełącznik i razem z hamulcem wciskamy start.
I ona ma też otwierany y, schowek pewnie.
Tak, oczywiście. Schowek możemy otworzyć na trzy sposoby. Z pilota, wciskając ten przycisk.
Okej.
Tu, proszę bardzo. Drugi sposób to przycisk pod kolumną kierownicy. Tutaj. A trzeci awaryjny sposób, jak akumulator odmówi nam posłuszeństwa, to tutaj jest taki cięgno. I tak, światło mamy automatyczne. Tutaj mamy przełącznik świateł długich. Tutaj jest kontrolka tych świateł.
Mhm.
E, poniżej kierunkowskazy.
Mhm.
Wiadomo, lewy to w lewo, prawy to w prawo. Aby wyłączyć, wciskamy. Nie, nie włączają się same, więc należy pamiętać, że, że musimy e, wcisnąć.
Wcisnąć.
Tak, tutaj mamy sygnał dźwiękowy. E, a tutaj mamy przycisk do e, przestawiania, ustawiania zegarka. No i mamy dwa przebiegi dzienne, trip A i trip B. No a tutaj ewentualnie też taki awaryjny wyłącznik, możemy tym sobie silnik po prostu wyłączyć.
Okej. I to jest ta główna podnóżka i to jest ta boczna podnóżka.
Tak, dokładnie. I tak, jak sobie go odpalimy. Ta boczna ma ten czujnik wyłączania zapłonu, więc jak ją rozłożymy, no to silnik automatycznie zgasi.
Okej. Okay. Położymy ją tylko na tej nóżce.
Ona jest troszeczkę mniej stabilna, tak, więc głównie raczej zalecam używać tej, tej centralnej.
Stabilna. Okej. To jest ten moment, w którym zabieram Vespę do domu. Dominika właściwie teraz nie ma, bo jest na podróży, także tym bardziej będę miała troszeczkę czasu, żeby mu e, jakoś ukryć i zapakować ten motocykl, a tym razem odjeżdżam. Życzcie mi powodzenia, żebym po drodze e, odpukać w całości, dowiozła Vespę, tak więc co, moi drodzy.
Hejka.
Hej.
Dominik, otwórz kopertę.
Co się dzieje?
No serio.
Ej, plecak ciężki. Co to? I co teraz?
Wychodzimy na zewnątrz.
O co chodzi, Patty? Coś się stało?
Wychodzimy na zewnątrz. Tak jak jest napisane, mam prezent dla ciebie.
No i co teraz?
Zjeżdżamy. Jak tam po podróży?
Trochę boję się, że coś się mogło stać.
Czemu?
Nie wiem, to dziwne to. Patty, a co to jest?
Co?
Czemu ten skuter jest z czerwoną wstążeczką?
Dominik, kupiłam ci skuter.
Czemu?
Powiedziałeś, że nie masz nowego motocykla. To teraz już masz.
No powiedziałem, że nie mam nowego motocykla, ale to skuter.
sto dwadzieścia pięć, więc może wystarczy.
Patrz, ląduje. Czy się wbija?
Nie wiem, ale ładnie.
Ładne. A kluczyki jakieś do niego są? Jak się to będę umiał odpalić?
Chyba tak. Spróbuj intuicyjnie.
To pewnie trzeba przekręcić. Ile to ma koni?
Nie mam pojęcia.
Fajne. Powiem tak, no. Dziękuję. Widzę pewne podobieństwa co do ścigacza. Bo Gixxer był... Gixxer miał sto dwadzieścia pięć koni, a tu też jest napisane sto dwadzieścia pięć, to też ma sto dwadzieścia pięć koni? Patty, co to jest?
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć to nie raczej konie, ale... <laughs> Będziesz jechał szybko?
Będę jechał szybko, no.
No to dawaj. Potrafię.
Ja nigdy nie jeździłem skuterem. Który jest? Są dwa hamulce?
Tak.
To powiem ci, że niezła beka, Paty. I tak wszyscy powiedzą, że to było udawane. <laughs> I nie uwierzą, że to nie było udawane. Ale nie było udawane.
Podoba ci się prezent, Dominik?
No właśnie stoi przed nami. Mamy włączoną przednią kamerę i sobie tego oglądamy.
Mi też się podoba.
Ładne to jest.
No ja coś czuję, że też będę tym jeździć. Mogę tym jeździć?
A, a trzeba mieć na to prawko?
Czasem? No, prawo jazdy kategorii B.
Czyli możesz jeździć.
Czyli mogę jeździć, naprawdę? O, to tak trochę sobie kupiłam prezent. Trochę tobie. Trochę nam.
Już się dowiedziałem, że mm, <laughs> czeka mnie teraz jeszcze zmontowanie materiału z zakupu tego motocykla. W międzyczasie się dowiedziałem. Więc fajnie. Brakowało mi troszeczkę pojazdu, którym będę mógł się przemieszczać zawsze i wszędzie. Niekoniecznie zależało mi, żeby to był duży, drogi, ciężki motocykl, ale takiego pyrtka Vespy jeszcze nie miałem nigdy w sumie. Dobry, dobry ten. Są jakieś Hondy, są jakieś różne inne Yamaszki, ale one tak brzydko wyglądają. Jednak Vespa stylistyką Włosi coś potrafią te motocykle zrobić.
Taki klasyk, można powiedzieć. Ładny klasyk do miasta.
Czas pokaże, jak będzie się go użytkowało, ale designersko bardzo mi się podoba.
Mhm. Też mi się podoba. To najwyżej.
A nie było żółtych?
Yy, nie, nie było żółtych, bo pierwszym zamysłem było kupno żółtego motocykla, ale nie było żółtych.
Biały jest taki bardzo ładny, stylowy. O nie. To teraz jeszcze kask, jakaś kurteczka. Nie, moja kurtka będzie chyba okej. Ale kask jakiś by się przydał taki do tego skuterka otwarty, bo ja mam same sportowe. Ty masz kask?
Ale dla mnie kask.
O, no to dwa kaski jeszcze. No to słuchajcie, to może kolejne odcinki będą już jak coś pojeżdżę tą Vespą. W ogóle nie wiem, co teraz ma powstać, bo ja jestem kompletnie... Nie wiem, co mam powiedzieć tak naprawdę. Wróciłem z delegacji, nie było mnie trzy tygodnie. Prawie trzy tygodnie mnie nie było. A tutaj taka niespodzianka.
O.
No to teraz czeka nas testowanie, ale zostało niedużo czasu, bo chyba tylko dwa miesiące zostało ciepłe, albo miesiąc.
Szerokiej drogi. Zawsze to coś, prawda?
Najwyżej ją zapakujemy i pojedziemy do Włoch.
O, to jest dobry pomysł. W listopadzie.
Ona by się tam, świetnie by się tam na pewno odnalazła.
Idealnie. To co?
To dobra, to trzeba iść coś pojeździć chyba.
Tak.
Bo ona stoi tutaj, my sobie tak o niej mówimy, a ona stoi tutaj.
To jest podstawa u mnie w sprzętach, żeby była taka rameczka.
No, a kto jeszcze nie ma, by chciał, no to proszę się zgłaszać do tego pana, bo kurczę, no bardzo ładne naklejki.
Będę jechał szybko. Pokażesz mi jeszcze, co tu w tym skuterku jest?
E, no, to dużo rzeczy.
Tu jest schowek jakiś?
<laughs> Tak, przekręć kluczyk najpierw.
A to się, to się...
I to się otwiera tutaj. I tutaj jest taki schowek na kask.
Aha, dobra, to się klika.
I jeszcze jakieś narzędzia.
Popatrzcie, to jest naprawdę, to jest naprawdę nóweczka. <laughs>
No, i to tak się podnosi i można zobaczyć, co tu jest.
Tak? Hmm.
Ja się na tym totalnie nie znam.
Silnik.
Okej.
I tutaj się, tutaj się mieści kask.
Tak, tutaj jest schowek na kask, tutaj są jakieś narzędzia.
Lubię takie unboxingi robić nowych rzeczy. Takie coś. To jest Pati, to jest do wyciągania bezpieczników.
Co to jest? Ja nie chcę wiedzieć.
I tu jest jakiś klucz.
Dobrze wiedzieć, jak będę potrzebowała wyciągać, to i tak cię zawołam.
Nie no, to ma jakąś gwarancję?
Cztery lata.
Co? Cztery lata?
Cztery lata, bo w Motomio była taka promka.
No wiecie, dlaczego nie kręcimy tutaj żadnych odcinków nigdy?
Bo w Motomio była taka promka, że jak kupisz, kupisz u nich motocykl w sierpniu, no to dostajesz przedłużone dwa lata gwarancji. Dwa plus dwa.
To świadczy o nowości. To jest taki pochłaniacz wilgoci. O, i tu jest jeszcze schoweczek.
Mhm.
No tu?
A tutaj masz U S B na...
O, gniazdo do ładowania.
Tak, tak.
Brakuje tylko chyba uchwytu na telefon. Kupimy sobie uchwyt na telefon jakiś?
Kupimy?
Trochę inna technologia. I on ma światło LEDowe jeszcze, powiedz. No, ma LEDa.
Nie wiem, czy to będzie w dzień widać, chyba nie.
Fajnie. Pati, ale po błocie już gdzieś przejechałaś, jak nie wracałeś, padał deszcz?
Możliwe.
Kropiło.
Możliwe.
Super jest.
Ostatnie słowa do kamery.
I jeszcze tarcza hamulcowa jest ładna, a nie bęben. Zacisk. <gasps> Przewód w stalowym oplocie. Wow. Ui! A jak się hamuje? Aha.
Szybko. A wiesz, który to jest przedni? Który tylni?
To jest przedni. A to jest tylni. Eee, ale to mnie tutaj chwilę nie było, a tu już jest zrobione parę kilometrów.
<laughs> Oj tam, oj tam.